Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku w Leśnictwie Śmieszny Kąt. Ja nazywam się Zbigniew Lewandowski, pracuję w Nadleśnictwie Stare Jabłonki. Chciałbym Państwa dzisiaj zabrać na wycieczkę do lasów bukowych. Teraz jak Państwo spojrzą tuż za moimi plecami, jest już bardzo ładne odnowienie naturalne bukowe, które wyrosło pod koronami starych drzew, które zabezpieczały je przed bezpośrednim wpływem słońca, ponieważ buk jest cienioznośny, nie lubi światła bezpośredniego, tylko rozproszone. Wtedy nie choruje i bardzo ładną, soczystą barwę liści ma. Natomiast żeby zobaczyć, jak ten proces się zaczyna, to zaproszę Państwa do miejsca, w którym dopiero inicjujemy te odnowienie, a wszystko zaczyna się od skiełkowania nasion i wówczas wyrastają małe siewki, czyli małe sadzonki buka. Znajdujemy się na granicy północno-wschodniej zasięgu buka. To jest cenna informacja, ponieważ nas jakby uprawnia do inicjowania odnowień naturalnych i daje nam te zabezpieczenie i pewność, że nam one wyjdą. Cała przygoda z odnowieniem zaczyna się w momencie inicjowania tego odnowienia i jesienią, w październiku, czasami już we wrześniu, buk owocuje i wysypują się Nasiona buka, które nazywamy buczyną. Efektem kiełkowania tych nasion są takie małe sadzonki. My nazywamy je siewkami. To już nie jest siewka, to już jest mała sadzonka buka, która przez okres tego lata osiągnęła dopiero taką wysokość. Żeby w pełni powstało ładne drzewko, trzeba nam okresu 7-8 lat. Na razie te małe sadzonki buka wymagają osłony starych drzew, które tutaj wokoło widać, dają te światło rozproszone. W początkowym okresie pierwszych 2-3 lat <clears throat> sadzonki buka rozbudowują przede wszystkim system korzeniowy, który umożliwia im pobieranie z gleby związków mineralnych i wody. Ostatnim etapem uzyskania odnowienia naturalnego jest usunięcie już dojrzałych buków, które spełniły swoje zadanie, dając ocienienie młodemu pokoleniu. Tutaj za nami możemy zaobserwować już udane odnowienie naturalne bukowe, które ma w granicach 20 lat. Ono już się nie boi tego światła bezpośredniego, nie wymaga tego światła rozproszonego. Tutaj pozostało nam tylko wykonać jeszcze zabiegi pielęgnacyjne polegające na przerzedzeniu tego odnowienia naturalnego, żeby pozostające młode drzewka miały właściwą ilość światła i przestrzeni do rozbudowania koron. Żeby te poszczególne wszystkie trzy etapy, które Państwu przedstawiłem, się tutaj udały, musimy zacząć od ustalenia głównego celu i założeń. Żeby właściwie we właściwym czasie wykonać poszczególne zabiegi i odsłonić już istniejące młode buczki, trzeba bazować na wiedzy moich poprzedników. Ja jak zaczynałem tutaj pracę w tym leśnictwie, Najpierw zasięgnąłem języka u swoich starszych kolegów, którzy przede wszystkim przekazali mi tą wiedzę, której nie mogłem znaleźć w książkach. Dotyczyła ona przede wszystkim terminu wykonania poszczególnych zabiegów, na jakim etapie, kiedy możemy wchodzić z danym zabiegiem. Uchroniło to mnie przed popełnieniem wielu błędów. Już za pierwszym razem udało się w sposób zadowalający wyprowadzić nowe odnowienia, które i tak wymagały okresu około 20 lat prowadzenia i szczególnej troski i takiego pańskiego oka, które doglądało co rok w tych decydujących momentach. W tym miejscu chciałem Państwu powiedzieć, dlaczego tak bardzo nam zależy na tym, żeby uzyskać odnowienie naturalne bukowe. Co nam daje, jakie osiągamy korzyści, to w tym miejscu widać tu na podstawie tych gatunków, które współżyją z bukiem. Odnowienie naturalne bukowe daje możliwość wyprowadzenia oprócz buka innych bardzo cennych gatunków, które zapewniają nam tak zwaną bioróżnorodność, czyli współistnienie wielu gatunków, które urozmaicają środowisko. Tutaj jak się rozejrzymy wokoło, widzimy lipę, która już rzuciła praktycznie liście. Widzimy graba. Grab jest to bardzo specyficzny gatunek. Tu jest grab, ponieważ ma bardzo głęboki system korzeniowy, który z głębszych warstw gleby wyciąga związki mineralne i wzbogaca siedlisko. Dodatkowo daje opad ściółki, która bardzo łatwo, szybko się rozkłada. Przyspiesza to obieg materii w środowisku. Następnym bardzo cennym gatunkiem jest jesion i tam dalej widać brzozę. Tak ładnie się bieli. Bardzo ładnie to wszystko się uzupełnia. Daje to w późniejszym okresie, kiedy las już jest dojrzały w wieku 80-100 lat, miejsce gniazdowania ptaków, zapewnia te nisze ekologiczne, które są potrzebne, czy to dla jaszczurek, czy dla innych zwierząt.
Jest to jeden z głównych celów, który chcemy tutaj osiągnąć. Daje to dużą satysfakcję, jak uzyskamy las, który składa się nie tylko z jednego gatunku, ale jest domem dla dużej części zwierząt w tym lesie. Dlaczego buk? Jak przyszedłem do tego leśnictwa 20 lat temu, zderzyłem się z drzewostanami bardzo zróżnicowanymi, które ukształtował lodowiec. Jest bardzo duża mozaikowość siedlisk i warunków glebowych, które pozwoliły na bardzo dobry rozwój drzewostanów lasów bukowych. Trzeba było to w sposób umiejętny i rozsądny wykorzystać. Buk z racji tego, żeby uzyskać odnowienie naturalne, wymaga dużo cierpliwości, czasu, ponieważ okres odnowienia, uzyskania odnowienia naturalnego bukowego wynosi około 20 lat. Także wymaga to od leśniczego dużej cierpliwości i rozwagi. Także tutaj było to takim wyzwaniem dla mnie, żeby wykorzystać ten potencjał tych terenów do uzyskania tego odnowienia naturalnego.